Siema! W tym filmiku pokażę wam nowe przedmioty w Minecraft. Nie będziemy nic budować, tylko pokażę wam te przedmioty. Ale może włączę e, normalną pogodę. Dobra, wchodzimy w ekwipunek. Najpierw idziemy do budowy. Patrzcie, to jest nowość. Deski z białego dębu. O, patrzcie! To jest nowość! Mur z cegły z żywicy! I tam tutaj też jest ogrodzenie z białego dębu. Brama z białego dębu to też nowość. I schody z białego dębu. I schody z żywicy. I schody z miedzi. I, s- i, z, i schody z tufu to też jest nowość. Schody z cegieł tufu, schody z wypolerowanego tufu to też nowość. To jest dużo nowości, nawet, nawet są drzwi z białego dębu nowością i te miedziane to też nowość. I miedziane zapadnie to też nowość. I ta zapadnia z białego dębu, biały dęb, dąb to jest nowość w Minecrafcie. I tutaj też mamy nowość. Polbruk z białego dębu, z żywicy i z kilku miedzi. I z tufu też jest. I teraz tutaj. Cegły z tufu to nowość! Popękane łupkowe cegły to nie wiem, czy to nowość. Ale rzeźbiony tuf to jest nowość! I cegły z rzeźbionego tufu to też! Ale popękane łupkowe cegły to też mogę powiedzieć, że jest nowość. Brukowany łupek to nie wiem, czy nowość, ale chyba tak. Ale patrzcie, blok suszonych krasnorostów to nowość! Patrzcie! Pokażę wam, jak on wygląda. Patrzcie, on wygląda tak. To nowość jest! I patrzcie, ile tu mamy miedzi! To też jest nowość! Ja tutaj dużo nowości odkryłem! Dobra. Tu chyba nic więcej nie mamy, więc przejdźmy do wyposażenia. Tutaj wszystko to jest starość, ale buzdygan to jest nowość! Suszone krasnorosty. To nie wiem, czy to jest nowość. Ale patrzcie, za to te kolorowe zestawy to nowość! Patrzcie, to nowe jest! Nowy dodatek do Minecrafta! I to złowieszcze butelki!
I zbroja dla konia! Nowość to jest! Dobra, idziemy do przedmiotów. Tu wam muszę pokazać nowość. Tutaj nic nowego nie dodano. Tutaj też nie. Więc może przejdźmy. Tutaj też nic nie ma. Ale patrzcie, to jest nowość! I to ta płyta muzyczna! Chociaż nie wszystkie płyty muzyczne są nowością. Głównie te są nowe. Dobra, teraz idziemy tu. Patrzcie! Tabliczka z bl- bladego dębu to jest nowość! Ojej, nie chciałem jej brać. Ale w sumie pokażę, jak ona wam wygląda. Patrzcie, ona jest taka biała. Jest też wisząca tabliczka z bladego dębu. Patrzcie, ona jest tutaj. To też jest nowość. Gdzie, patrzcie, bryzowa różdżka to też nowość. I netherowa gwiazda. I piorunochron to też nowość. I słupek kresu. Płomienna różdżka to też nowość. I cegła z żywicy. Patrzcie, to też jest nowość. Łódka z bladego dębu. I taka sama łódka, tylko że ze skrzynią. Gdzie my tu mamy jeszcze nowość? O proszę, przycisk wypolerowanego czernitu to też nowość. I przycisk z bladego dębu to tak samo. Patrzcie, ale to jest za to nowość. Kamienna płyta naciskowa, niskowagowa płyta naciskowa, wysokowagowa płyta naciskowa, płyta naciskowa z wypolerowanego czernitu. To jest wszystko nowość. Patrzcie, i to na pewno jest nowość. Klucz próby i złowieszczy klucz próby. A Steve Lava Chicken dodaliśmy sobie. Nie wiem, jak go kupiliśmy. Po prostu może za pieniądze. Ale patrzcie, złowieszczy standard to też jest nowość. Dobra, idziemy teraz tutaj. Tu mamy jakąś nowość? Wypolerowany czernik to nie wiem, czy to nowość. W sumie jak pokazywałam wam inne bloki z tego, to nie wiem, czy tam to było to nowość. Ale patrzcie, wypolerowany tuf to jest nowość. Wypolerowany bazalt. Gładki bazalt to, to też nowość. Kurczę, ile ja nowości odkryłem. I liście bladego dębu. I sadzonka bladego dębu to też nowość. Ojej, nie chciałam brać tych nasion. Prawy? Tu chyba nic nowego nie dodano. O, zlewek z żywicy to nowość!
No ja naprawdę bardzo dużo nowości odkrywam w tym Minecrafcie, bo Minecrafta chyba już mamy od kilku lat. Wow, patrzcie! To też jest nowość, kwiat kaktusa! Zamknięty oczokwiat! Otwórz oczokwiat! Ale to chyba jest stare. Ale to za to jest nowe! To, to, to... Te wszystkie kwiaty są nowe oprócz tego krzaka róży. Ale bez to chyba jest staro. Barwniki, tu chyba nic nowego więcej nie ma. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Świecący porost to też nowość! Patrzcie! On świeci! To jest nowość! Dobra. Tu chyba nic nowego nie mamy. Tutaj tak samo. Ale patrzcie, brązowe jajko to też nowość! Niebieskie to też nowość! Serce skrzypaczy to też jest nowe! Tutaj chyba nic nowego nie ma. Jajo smoka. To chyba... Nie wiem, czy to jest nowość. Żabi skrzek. Ale przejdźmy do mobów, bo tu się pojawiły nowe. Patrzcie, to jest nowość! Jajko spawnowania pryzy, spawnowania pancernika, bagiennego i skrzypaczy. To jest nowość. Dobra, gdzie my tu mamy jeszcze nowości? Skulk. Wzmocniony łupek. To chyba jest stare. Dobra, pokazywałam wam wszystkie nowości w tym Minecrafcie. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i napiszcie komentarze. Zapraszamy was na pozostałe filmy na naszym kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!